Kolejna edycja konkursu piosenki poetyckiej Jastrzębskie Śpiewania odbyła się w Jastrzębiu-Zdroju. Przesłuchania uczestników odbyły się w sobotę 16 listopada w Kinie Centrum.
Konkurs piosenki poetyckiej Jastrzębskie Śpiewania już po raz 21 w naszym mieście. Jest to jeden z festiwali, które mają bardzo, bardzo bogatą tradycję i co roku gromadzimy mieszkańców naszego miasta, ale i nie tylko, bo praktycznie artyści z całego regionu przyjeżdżają do nas, do Jastrzębia, żeby wziąć udział w tym festiwalu.
O zwycięstwo w tegorocznym konkursie walczyły 4 zespoły, 2 wokalistów i 13 wokalistek. Poziom wykonawców zdaniem jurorów był wysoki.
Tutaj do Jastrzębia przyjeżdżam już od wielu lat i obserwuję, jak z roku na rok jest coraz większe zainteresowanie właśnie tym gatunkiem śpiewania, tym gatunkiem poezji, tym gatunkiem muzyki. W tym roku pojawiło się dosyć sporo piosenek autorskich, które były całkiem niezłe. Nawet żeśmy w tym roku wyróżnili jedną piosenkę, w zasadzie jeden aranż piosenki, dlatego że odznaczał się takim swoistym stylem i odróżniał się od innych aranżacji. Poziom wykonawczy no, na takich festiwalach zawsze jest różny, ale są również osobowości bardzo ciekawe. Są również tacy wokaliści, którzy chcą śpiewać i widać, że są bardzo wrażliwi, kochają poezję, kochają śpiew, natomiast jeszcze z ich warsztatem jest troszeczkę pracy do zrobienia, ale wszystko chyba idzie ku lepszemu i to, co dla mnie było szczególnie takie zauważalne, w tym roku pojawiła się już naprawdę fajna publiczność tutaj na sali, która słuchała tych wszystkich interpretacji.
Najlepiej zdaniem jurorów wypadła Jagoda Klimek z Rybnika, która wykonała piosenki Oczy tej małej i Proszę sądu. Drugie miejsce przyznano Małgorzacie Biniek z Wróblewa, a trzecie ex aequo zdobyła Dominika Kozak z Jastrzębia-Zdroju i zespół Inne z Rybnika. Wyróżnienia powędrowały do Joanny Widera i Agnieszki Lupierz z Sosnowca oraz zespołu Silsila ze Szczerbic.
Jak co roku mamy nagrody pieniężne, pula tych nagród to 5000 zł, także nagrody są bardzo, bardzo atrakcyjne. No, w tym roku, ja już znam wyniki, rozdaliśmy całe 5000 zł, także mam nadzieję, że uczestnicy będą zadowoleni.
Konkurs piosenki poetyckiej Jastrzębskie Śpiewania tradycyjnie zwieńczył koncert. Tym razem gwiazdą wieczoru była Kasia Kowalska.
www.tvkanon.pl. Nowa strona telewizji.